Kochanka mojego męża napisała podczas kolacji: Nie mogę się doczekać, aż znów cię poczuję w sobie. Te słowa migotały na ekranie jego telefonu, jak neonowy znak w ciemności mojego małżeństwa. Siedziałam naprzeciwko Marcina, obserwując, jak jego twarz rozjaśnia się w świetle wiadomości, którą właśnie otrzymał. Nie wiedział, że widzę. Nie wiedział, że moje serce właśnie eksplodowało na 1000 kawałków. Czas zatrzymał się. Dźwięk mojego oddechu wydawał się ogłuszający w ciszy naszej jadalni. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Marcin szybko odwrócił telefon ekranem w dół, ale było już za późno. Każda litera tej wiadomości wypalała się w mojej pamięci jak rozżarzone żelazo na skórze. Nie mogę się doczekać, aż znów cię poczuję w sobie. Moja ręka zadrżała, gdy próbowałam podnieść kieliszek wina. Alkohol smakował jak popiół na języku. Wszystko wokół nabrało nierealnych kolorów. Czerwień wina była zbyt intensywna. Żółte światło świecy paliło oczy, a twarz Marcina wydawała się nagle obca, jakby patrzyłam na kompletnego nieznajomego. Jak długo to trwało? Jak długo żyłam w kłamstwie? Marcin mówił coś o pracy, o nowym projekcie, ale jego słowa dochodziły do mnie jak przez watę. Obserwowałam ruchy jego ust, zastanawiając się, czy te same usta całowały ją wczoraj, tydzień temu, miesiąc temu. Kiedy po raz ostatni całował mnie w ten sposób, w jaki pewnie całuje ją. Musiałam zachować pozory. Nie mogłam pozwolić, żeby zorientował się, że wiem. Nie jeszcze. Potrzebowałam czasu, żeby przetworzyć to odkrycie, żeby zaplanować swoje następne ruchy. Więc kiwałam głową, uśmiechałam się w odpowiednich momentach, udawałam, że słucham jego opowieści o spotkaniach i klientach, ale w środku płonęłam. Każda minuta tej kolacji to była tortura. Sposób, w jaki przecierał dłonią włosy, ten sam gest, który kiedyś sprawiał, że topniałam, teraz wywoływał falę mdłości. Jego śmiech brzmiał fałszywie, jakby był aktorem grającym rolę kochającego męża. Telefon znów zabrzęczał. Tym razem był ostrożniejszy, ale nie na tyle. Dostrzegłam błysk ekranu, kolejną wiadomość. Nie mogłam przeczytać treści, ale widziałam nazwę kontaktu. Kasia, praca. Kasia z pracy. Oczywiście. Przypomniałam sobie wszystkie te późne powroty, wszystkie nagłe spotkania, wszystkie weekendowe wyjazdów służbowych. Każde kłamstwo teraz układało się w logiczny wzór. Byłam tak naiwna, tak ufna, tak głupia. Żołądek skręcał mi się w supełu. Musiałam wyjść z tej jadalni, zanim się złamię, zanim zacznę krzyczeć, płakać, rzucać talerzami. Wymamrotałam coś o bólu głowy i uciekłam do łazienki. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie plecami, jakby to mogło powstrzymać świat przed zawaleniem się na mnie.
W lustrze zobaczyłam bladą, załamaną kobietę o czerwonych oczach. Czy tak wyglądałam cały wieczór? Czy Marcin to zauważył? Prawdopodobnie nie. Był zbyt zajęty myśleniem o Kasi i o tym, kiedy znów będzie mógł ją poczuć w sobie. Zwijałam się w pół, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. 5 lat małżeństwa. 5 lat budowania wspólnego życia, planowania przyszłości, marzenia o dzieciach. Wszystko to było kłamstwem? Nie, poprawiłam się w myślach. Może dla niego to było kłamstwem, ale dla mnie było prawdziwe. Każda chwila szczęścia, każdy wspólny śmiech, każda noc spędzona w jego ramionach, to wszystko było prawdziwe z mojej strony. I właśnie to bolało najbardziej. Wróciłam do jadalni z założoną maską spokoju. Marcin nawet nie podniósł wzroku z nad swojego telefonu. Pisał wiadomość, jego palce szybko tańczyły po klawiaturze. Zastanawiałam się, co jej pisze. Czy mówi jej, jak bardzo chce być z nią właśnie teraz? Czy skarży się, że musi siedzieć ze mną podczas tej nudnej kolacji? Resztę wieczoru spędziłam w dziwnym stanie oderwania od rzeczywistości. Słuchałam Marcina, odpowiadałam na jego pytania, nawet śmiałam się z jego żartów. Ale część mnie obserwowała tę scenę z zewnątrz, jakbym oglądała film o życiu kogoś innego. Kiedy poszliśmy spać, Marcin próbował mnie dotknąć. Jego ręka przesunęła się po mojej talii, tak jak robiła to przez lata. Ale teraz ten dotyk palił jak kwas. Czy te same ręce dotykały jej dziś rano? Czy porównuje nasze ciała? Czy myśli o niej, gdy jest ze mną? Symulowałam sen, leżąc sztywno obok niego. Słuchałam jego oddechu, który stopniowo stał się głęboki i równomierny. Gdy byłam pewna, że śpi, podniosłam się bezszelestnie i wyszłam z sypialni. Usiadłam w kuchni, w ciemności, tylko z blaskiem latarni ulicznej wpadającym przez okno. Świat wydawał się innym miejscem niż jeszcze kilka godzin temu. Wszystko to samo, ale jednocześnie całkowicie odmienione. Kim była ta Kasia? Jak długo to trwało? Czy to pierwszy raz, czy były inne przed nią? Pytania kotłowały się w mojej głowie jak wściekły rój much. Każde z nich niosło ze sobą nową dawkę bólu, nową falę wściekłości. Ale powoli, bardzo powoli, przez ten chaos emocji przebijało się coś jeszcze. Coś zimnego i ostrożnego. Coś, co mówiło, nie możesz pozwolić, żeby uciekł mu to płazem. Nie wiedział, że wiem. To była moja przewaga. Następne dni upływały w dziwnej rutynie udawania normalności. Marcin wychodził do pracy jak zawsze, wracał na kolację, opowiadał o swoim dniu. Ale teraz słuchałam uważnie, szukając szczegółów, niekonsekwencji, wskazówek. Zaczęłam zwracać uwagę na rzeczy, które wcześniej ignorowałam. Sposób, w jaki sprawdzał telefon. Nowe zapachy na jego ubraniach, nie jego woda kolońska, ale coś subtelniejszego, kobiecego.
Jak często zostawał w pracy po godzinach. Te wszystkie ostatnie spotkania, które zawsze wydawały się przypadać akurat wtedy, gdy planowałam coś dla nas. Im więcej obserwowałam, tym bardziej oczywiste stawało się, że to nie była przelotna przygoda. To była relacja. Prawdziwa relacja z prawdziwymi uczuciami i prawdziwymi planami. Która z nas była żoną, a która kochanką? Myśl ta była tak bolesna, że musiałam się zatrzymać pośrodku gotowania kolacji, chwytając się blatu kuchennego dla oparcia. Czy Marcin planował mnie zostawić? Czy już dawno temu podjął decyzję, a ja byłam zbyt ślepa, żeby to zauważyć? Nie mogłam tak dalej żyć. Nie mogłam udawać, że wszystko jest w porządku, podczas gdy moje małżeństwo rozpadało się na moich oczach. Ale nie mogłam też po prostu go skonfrontować. Nie jeszcze. Potrzebowałam dowodów. Potrzebowałam planu. Tej nocy, gdy Marcin spał, przeszukałam jego rzeczy. Czułam się jak włamywaczka we własnym domu, ale musiałam wiedzieć więcej. W kieszeniach jego marynarki znalazłam rachunek z restauracji, której nazwa brzmiała znajomo. To była ta sama restauracja, do której mówił, że idzie na kolację biznesową w zeszłym tygodniu. Ale rachunek był na dwie osoby, a potrawy... To nie były potrawy, które Marcin normalnie zamawiałby na spotkaniu służbowym. To była kolacja dla dwojga zakochanych. W jego portfelu, za zdjęciami naszego ślubu, znalazłam mały kawałek papieru z numerem telefonu i napisem K. W jego charakterze pisma. Każdy dowód to był kolejny gwóźdź do trumny naszego małżeństwa, ale też kolejny element mojego planu zemsty. Zaczęłam prowadzić dokładne notatki. Kiedy wychodził, kiedy wracał, jakie wymówki używał. Sprawdziłam nasze wspólne konto bankowe i zobaczyłam wydatki, których nie pamiętałam. Kwiaty, perfumy, kolacje w restauracjach, do których nigdy mnie nie zabrał. Przez tydzień żyłam jak szpieg we własnym życiu. I z każdym dniem moja wściekłość rosła, ale jednocześnie stała się bardziej skoncentrowana, bardziej zimna. Marcin myślał, że jest tak inteligentny, tak ostrożny. Ale mężczyźni zakochani w innych kobietach popełniają błędy. Zostawiają ślady. I ja wszystkie je zbierałam. Potem przyszedł dzień, który wszystko zmienił. Zadzwonił telefon stacjonarny. Nasz stary telefon, którego prawie nikt nie używał. Odebrałam, spodziewając się telemarketera, ale usłyszałam kobiecy głos, młody i niepewny. Marcin? To ja, Kasia. Słuchaj, wiem, że powiedziałeś, że twoja żona wyjeżdża w weekend, ale chciałam się upewnić. Moje serce zatrzymało się. Powiedziałem spokojnie, przykro mi, ale Marcin nie ma telefonu. Może przekażę wiadomość? To jego żona. Cisza. Długa, głucha cisza, w której mogłam usłyszeć jej panikę. Potem rozłączyła się. Stałam z słuchawką w ręku, trzęsąc się na całym ciele.
Nie z bólu tym razem. Z czystej, pierwotnej wściekłości. Twoja żona wyjeżdża w weekend. Nigdzie nie wyjeżdżałam. Ale najwyraźniej miałam wyjechać, żeby oni mogli spędzić weekend razem w naszym domu, w naszym łóżku. To był moment, w którym coś we mnie ostatecznie pękło. Cała miłość, cała nadzieja, cała chęć naprawienia tego małżeństwa. Wszystko to zniknęło w jednej chwili, zastąpione przez zimną, stalową determinację. Marcin będzie żałował każdej chwili, którą spędził z Kasią. Pierwszym krokiem była Kasia. Musiałam wiedzieć, kim ona jest, zanim zaplanuję mój następny ruch. Znalezienie jej nie było trudne. Marcin zostawiał tak wiele śladów, że mogłam ją wyśledzić w ciągu kilku dni. Kasia Nowak, 26 lat, analityk finansowy w tej samej firmie co Marcin. Mieszkała sama w małym mieszkaniu na Mokotowie, nie była zamężna, nie miała dzieci. Jedna rzecz mnie zaskoczyła, była piękna. Naprawdę piękna, na ten młody, świeży sposób, którego ja już nigdy nie odzyskam. Zobaczyłam ją po raz pierwszy, gdy wychodziła z budynku ich firmy. Długie blond włosy, smukła sylwetka, ten rodzaj urody, który sprawia, że mężczyźni tracą głowę. Przez chwilę poczułam się stara i szara w porównaniu z nią. Może Marcin miał rację, szukając czegoś lepszego, ale potem przypomniałam sobie tę wiadomość, jej głos w telefonie, wszystkie kłamstwa Marcina. Nie chodziło o to, czy była lepsza ode mnie. Chodziło o to, że zniszczyła moje życie, nie zadając sobie nawet trudu, żeby sprawdzić, czy jest wolny. Obserwowałam ją przez kilka dni, ucząc się jej rutyny. Rano kawiarnia na rogu jej ulicy, praca, siłownia wieczorem, czasem spotkania z przyjaciółkami w barach w centrum. W weekendy długie spacery po parku, zakupy w galerii handlowej i spotkania z Marcinem. Widziałam ich razem dwukrotnie, raz w restauracji, gdzie siedzieli przy stoliku w kącie, trzymając się za ręce jak nastolatkowie, a drugi raz, gdy szli razem ulicą, śmiejąc się z czegoś, co on jej powiedział. Każdy widok ich razem był jak nóż w sercu, ale jednocześnie umacniał moją determinację. Plan zaczął się formować w mojej głowie. Nie chciałam tylko skonfrontować Marcina i domagać się rozwodu. To byłoby zbyt proste, zbyt czyste. Chciałam, żeby poczuł dokładnie ten sam ból, który zadał mnie. Chciałam, żeby jego świat rozpadł się tak, jak mój się rozpadł. I miałam pomysł, jak to zrobić. Następny weekend miał być tym, o którym mówiła Kasia przez telefon. Marcin rzeczywiście zasugerował, żebym pojechała do mojej siostry. Powiedział, że będzie musiał pracować, że będzie bardzo zajęty projektami i że może to dobra okazja na odpoczynek dla mnie. Zgodziłam się z entuzjazmem, który go wyraźnie zaskoczył. Powiedziałam, że to świetny pomysł, że rzeczywiście potrzebuję przerwy. Jego ulga była tak oczywista, że musiałam wyjść z pokoju, żeby nie wybuchnąć.
Ale nie jechałam do siostry. Zamiast tego wzięłam pokój w hotelu niedaleko naszego domu. Pokój z widokiem na nasze okna. W piątek wieczorem udałam wyjazd. Spakowałam torbę, pożegnałam się z Marcinem, który nie mógł ukryć swojego podekscytowania. Pojechałam na dworzec, gdzie wzięłam taksówkę do hotelu. I czekałam. Nie musiałam czekać długo. O 8 wieczorem zobaczyłam Kasię wysiadającą z taksówki przed naszym domem. Miała na sobie sukienkę, którą wcześniej widziałam w jej szafie podczas jednej z moich sesji obserwacyjnych. Niosła małą torbę podróżną i bukiet kwiatów. Kwiaty dla mojego męża, w moim domu. Obserwowałam przez lornetkę, jak Marcin otwiera jej drzwi, jak się całują w progu, jak znikają w środku. W oknach naszego salonu zapaliło się światło, potem w kuchni, w końcu w sypialni na piętrze. W naszej sypialni. Pierwsza część mojego planu została zrealizowana, teraz nadchodziła druga. Czekałam do północy. Potem wsiadłam w samochód i pojechałam do domu. Użyłam swojego klucza, żeby cicho wejść przez tylne drzwi. Dom był cichy, słyszałam tylko odległy dźwięk telewizora z salonu. Zostawiłam swoje buty przy drzwiach i bosymi stopami weszłam na piętro. Drzwi do sypialni były uchylone. Słyszałam ich oddech, cichy szmer rozmowy, stłumiony śmiech. Serce biło mi tak głośno, że byłam pewna, że mnie usłyszą. Ale nie usłyszeli. Byli zbyt zajęci sobą. Ukryłam się w łazience na końcu korytarza i wyjęłam telefon. Następna część planu wymagała idealnego timingu. Czekałam, aż będę pewna, że śpią. Potem cicho zeszłam na dół do gabinetu Marcina. Znałam hasło do jego komputera. Używał tej samej kombinacji cyfr od lat. W jego skrzynce mailowej znalazłam to, czego szukałam. Całą korespondencję między nim a Kasią. Setki wiadomości. Miłosne wierszyki, które pisał dla niej, nigdy nie pisał ani jednego dla mnie. Zdjęcia, których nie chciałam oglądać, ale musiałam je zobaczyć, żeby wiedzieć, jak daleko to zaszło. Plany na przyszłość, które obejmowały rozwód ze mną i wspólne życie z nią. Każda wiadomość była jak kolejny gwóźdź do trumny naszego małżeństwa, ale też kolejny element mojej zemsty. Skopiowałam wszystko na pendrive'a. Potem znalazłam kontakty szefa Marcina, jego kolegów z pracy, jego rodziców, moich rodziców, wszystkich naszych wspólnych znajomych. I zaczęłam pisać e-maile. Każdy e-mail był starannie skonstruowany. Do szefa Marcina napisałam profesjonalnym tonem o nieprofesjonalnym zachowaniu w miejscu pracy i dołączyłam wybrane fragmenty ich korespondencji jako dowód. Do jego rodziców napisałam z bólem i rozczarowaniem o tym, jak ich syn niszczy nasze małżeństwo. Do naszych przyjaciół wysłałam szczegóły jego romansu, prosząc o wsparcie w tym trudnym czasie. Ale najważniejszy e-mail był do Kasi. Napisałam długą wiadomość, w której przedstawiałam się jako żona Marcina i załączyłam zrzuty ekranu wszystkich jego wiadomości do mnie, w których mówił, jak bardzo mnie kocha i jak nigdy mnie nie zostawi.
Wiadomości, które pisał w tym samym czasie, gdy romansował z nią. Pokazałam jej wszystkie kłamstwa, które jej mówił, że nasze małżeństwo od dawna się skończyło, że śpię w osobnym pokoju, że planujemy rozwód, że nie kocham go już od lat. Wszystko to były kłamstwa i miałam dowody. Na koniec napisałam: Marcin jest mistrzem manipulacji. Jeśli może tak łatwo okłamać żonę, z którą spędził 5 lat, jak myślisz, co będzie w stanie zrobić tobie? Kiedy skończyłam pisać wszystkie e-maile, było już prawie 3:00 nad ranem. Ustawiłam je, żeby zostały wysłane automatycznie o 8:00 rano, kiedy będę już z powrotem w hotelu. Potem wróciłam na górę. Marcin i Kasia wciąż spali, owinięci w nasze prześcieradła. Przez chwilę stałam w progu, obserwując ich. Wyglądali tak spokojnie, tak szczęśliwie. Nie mieli pojęcia, że ich świat za kilka godzin legnie w gruzach. Zrobiłam zdjęcie. Jedno jedyne zdjęcie ich razem w moim łóżku. Potem cicho opuściłam dom i wróciłam do hotelu. Rano, punktualnie o 8:00, wszystkie e-maile zostały wysłane. Siedziałam w hotelowym pokoju, pijąc kawę i obserwując przez okno nasz dom, czekając na pierwsze efekty. Nie musiałam długo czekać. O 9:00 mój telefon zaczął dzwonić. Pierwsze połączenie było od mojej siostry, która otrzymała jeden z e-maili. Potem dzwonili rodzice Marcina, nasi przyjaciele. Wszyscy chcieli wiedzieć, co się dzieje, czy to prawda, czy potrzebuje pomocy. Odpowiadałam na każde połączenie z spokojną godnością. Tak, to prawda. Tak, Marcin mnie zdradził. Nie, nie chcę o tym rozmawiać przez telefon. Tak, doceniam ich wsparcie. Ale najlepsze miało dopiero nadejść. O 10:00 zobaczyłam, jak Kasia wybiegła z naszego domu, płacząc. Nawet z tej odległości mogłam zobaczyć jej łzy, sposób, w jaki trzęsły się jej ręce, gdy próbowała złapać taksówkę. Marcin biegł za nią w samej bieliźnie, gestykulując rozpaczliwie, próbując ją zatrzymać, ale ona nie chciała słuchać. Wsiadła do pierwszej dostępnej taksówki i odjechała, nie oglądając się za siebie. Marcin stał na środku ulicy w bokserkach, wyglądając jak kompletny idiota. Kilku sąsiadów wyszło ze swoich domów, żeby zobaczyć, co się dzieje. Jego upokorzenie było kompletne i publiczne. Mój telefon znów zadzwonił. Tym razem był to Marcin. Odebrałam po piątym sygnale, udając senną. Halo? Ania. Dzieje się coś strasznego. Ktoś ktoś wysłał e-maile o mnie do wszystkich. Wygląda na to, że ktoś się włamał do mojego komputera i... Zwolnij, Marcin. O czym mówisz? Mój głos był spokojny, zmartwiony, całkowicie niewinny. Ktoś wysłał e-maile o tym, że mam romans. Do moich rodziców, do twoich rodziców, do wszystkich naszych znajomych. To wszystko kłamstwa, Ania, musisz mi wierzyć. Cisza. Długa, ciężka cisza. Marcin, powiedziałam w końcu, a mój głos był zimny jak lód. Czy te e-maile zawierały dowody? Kolejna cisza. Bo jeśli zawierały dowody, to może nie były kłamstwami. Usłyszałam jego szybki oddech. Ania, ja wracam do domu. Będziemy rozmawiać. Rozłączyłam się.
Gdy wróciłam do domu godzinę później, Marcin czekał w kuchni. Wyglądał okropnie. Włosy w nieładzie, oczy czerwone, ręce trzęsące się, gdy próbował napić się kawy. Ania, zaczął, gdy tylko mnie zobaczył, możemy to wszystko wyjaśnić. To nie jest tak, jak wygląda. Usiadłam naprzeciwko niego przy tym samym stole, przy którym tydzień wcześniej odkryłam jego zdradę. A jak to jest, Marcin? To był błąd. Ogromny błąd. Nie znaczyła dla mnie nic. To ty jesteś moją żoną, to ciebie kocham. Patrzyłam na niego długo, nie odgrywając nic. Marcin, czy pamięta wiadomość, którą dostałeś w zeszłym tygodniu podczas kolacji? Jego twarz pobladła. Jaką wiadomość? Nie mogę się doczekać, aż znów cię poczuję w sobie. Pamiętasz? Zapadła cisza tak głucha, że słyszałam tykanie zegara na ścianie. Widziałam tę wiadomość, Marcin. Widziałam, jak się uśmiechałeś, czytając ją. Widziałam, jak szybko schowałeś telefon, żeby ja jej nie zobaczyła. Ania, znalazłam rachunki z restauracji. Znalazłam wydatki na kwiaty i perfumy, których mi nigdy nie dałeś. Czytałam wasze e-maile, Marcin. Wszystkie. Te, w których planowaliście rozwód ze mną. Te, w których opisywałeś, jak bardzo nienawidzisz naszego małżeństwa. Jego ręce trzęsły się coraz bardziej. Nie miałem tego na myśli. Mówiłem jej to, co chciała usłyszeć. Żeby utrzymać romans. Żeby utrzymać romans. Powtórzyłam jego słowa powoli. Czyli zgodziłeś się, że miałeś romans? Nie. To znaczy, to było skomplikowane. Wstałam od stołu. Wiesz, co nie było skomplikowane, Marcin? Nasz ślub. Te przysięgi, które składaliśmy przed Bogiem i naszymi rodzinami, w dobrej i złej doli, w chorobie i zdrowiu, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Pamiętasz? Łzy ciekły mu po policzkach. Ania, błagam. Możemy to naprawić. Pójdę na terapię, zrobię wszystko. Po prostu mi wybacz. Wybaczenie trzeba zasłużyć, Marcin. A ty przez ostatnie miesiące robiłeś wszystko, żeby je utracić. Wyszłam z kuchni, zostawiając go samego z jego łzami i kłamstwami. Ale moja zemsta nie była jeszcze skończona. To był dopiero początek. Następne tygodnie to był chaos. Szef Marcina wezwał go na rozmowę dyscyplinarną. Firma miała ścisłą politykę dotyczącą relacji między pracownikami, a dowody ich romansu były przytłaczające. Marcin został przeniesiony do innego działu z obniżonym stanowiskiem i pensją. Kasia została zwolniona. Nie czułam litości dla niej. Wiedziała, że jest żonaty. Widziała nasze wspólne zdjęcia w jego gabinecie. Mogła zapytać, mogła sprawdzić. Zamiast tego wybrała ignorowanie prawdy, bo było jej to wygodne. Rodzice Marcina przestali się ze mną kontaktować, ale słyszałam od znajomych, że są wściekli na syna. Jego matka podobno powiedziała, że nie wychowała go na kłamcę i oszusta.
Nasi wspólni przyjaciele musieli wybierać strony. Większość wybrała moją, szczególnie po tym, jak rozesłałam im dowody nie tylko romansu, ale wszystkich kłamstw, które Marcin im opowiadał przez ostatnie miesiące. Ale prawdziwa zemsta przyszła w postaci niespodziewanej. 2 tygodnie po eksplozji całej sprawy otrzymałam telefon od prawnika. Okazało się, że Kasia nie była jedyną kochanką Marcina w ciągu ostatnich 2 lat. Była kobieta o imieniu Beata, która także pracowała w jego firmie, ale w innym dziale. I ona także otrzymała kopię moich e-maili. Beata postanowiła pozwać Marcina za molestowanie seksualne w miejscu pracy. Prawda była taka, że Marcin nie był niewinnym mężczyzną, który popełnił jeden błąd. Był seryjnym zdrajcą, który używał swojego stanowiska i charyzmy do uwodzenia młodszych koleżanek z pracy. Kasia była tylko najnowszą w długim szeregu. Gdy dowiedziałam się o Beacie, a potem o innych, bo okazało się, że było ich więcej, mój ból zamienił się w czystą wściekłość. Nie była jedyną ofiarą. Byłam tylko najbardziej naiwną. Proces rozwodowy był brutalny, ale krótki. Z taką ilością dowodów Marcin nie miał żadnych szans na korzystne warunki. Dostałam dom, połowę jego oszczędności i alimenty. Jego kariera leżała w gruzach, jego reputacja była zniszczona, a jego przyszłe perspektywy zawodowe ograniczone. Ale najlepsza część mojej zemsty miała dopiero nadejść. Rok później otrzymałam wiadomość od Kasi. Napisała, że dziękuje mi za otwarcie jej oczu. Że po naszym spotkaniu, które nigdy się nie odbyło, ale ona myślała, że tak, zrozumiała, jak została zmanipulowana. Że Marcin próbował się z nią skontaktować po rozwodzie, ale ona go odrzuciła. Najważniejsze było jednak to, co napisała na końcu. Słyszałam, że próbuje teraz uwieść kolejną koleżankę z pracy. Młodą stażystkę o imieniu Magda. Pomyślałam, że powinnaś o tym wiedzieć. Uśmiechnęłam się, czytając tę wiadomość. Moja zemsta była kompletna w sposób, którego nigdy nie planowałam. Marcin stał się własnym wrogiem. Jego wzorce zachowań były tak głęboko zakorzenione, że nie mógł ich zmienić. I każda następna kobieta, którą próbował uwieść, miała dostęp do informacji o jego przeszłości. Jego reputacja poprzedzała go wszędzie. Magda, jak się okazało, była córką jednego z dyrektorów w jego nowej firmie. Gdy jego ojciec dowiedział się o próbach uwodzenia przez Marcina, mój były mąż stracił kolejną pracę. Ostatnio słyszałam, że pracuje w małej firmie księgowej na obrzeżach miasta za ułamek swojej poprzedniej pensji. Mieszka w małym mieszkaniu, jeździ starym samochodem, a jego życie towarzyskie ogranicza się do sporadycznych wizyt w barach dla samotnych mężczyzn w średnim wieku. A ja?
Kupiłam sobie małe mieszkanie w centrum miasta. Wróciłam do pracy w zawodzie, który porzuciłam po ślubie. Zapisałam się na kurs tańca i języka francuskiego. Planuję podróż do Paryża na wiosnę. Podróż, o której marzyłam przez lata, ale Marcin zawsze znajdował wymówki, żeby nie jechać. Nie szukam nowej miłości. Jeszcze nie. Potrzebuję czasu, żeby odbudować siebie, żeby nauczyć się znów ufać własnym instynktom, żeby odkryć, kim jestem poza rolą żony Marcina. Czasami myślę o tamtym wieczorze, gdy zobaczyłam tę wiadomość na jego telefonie. Czasami zastanawiam się, co by się stało, gdybym go po prostu skonfrontowała tamtej nocy, gdybym krzyczała, płakała, domagała się wyjaśnień. Pewnie by skłamał, pewnie by obiecał, że to się nie powtórzy. Pewnie bym mu uwierzyła, bo chciałam wierzyć. A potem za kilka miesięcy albo lat znalazłabym kolejne dowody kolejnego romansu. Zamiast tego wybrałam zemstę. Zimną, precyzyjną zemstę, która nie tylko zakończyła nasze małżeństwo, ale też ochroniła inne kobiety przed jego kłamstwami. Nie żałuję ani jednej chwili. Kochanka mojego męża napisała podczas kolacji: Nie mogę się doczekać, aż znów cię poczuję w sobie. Te słowa zniszczyły moje małżeństwo, ale jednocześnie wyzwoliły mnie z klatki kłamstw, w której żyłam. Dziś, gdy patrzę na swoje życie, widzę przyszłość pełną możliwości. Widzę kobietę silną, niezależną, która nie pozwoli już nigdy, żeby ktoś ją oszukiwał. I czasami, w szczególnie dobre dni, myślę sobie: dziękuję, Kasiu. Dziękuję za tę wiadomość. Bez niej wciąż żyłabym w kłamstwie. Zemsta smakowała słodko, ale wolność smakowała jeszcze lepiej.